Trzeba jeszcze znaleźć Jennifer, a po co? Nie ona zabiła Trentona, więc nie ma nic wspólnego ze sprawą. Nie wiecie, jak się mylicie, co mówiłeś, Trenton? Żegnajcie. Do tej pory zastanawiam się, czemu nie pozwolono mi opowiedzieć im wszystkiego. Gdybym im powiedział, sprawy nie nabrałyby takiego obrotu. Co oni zrobili, jeżeli po zniszczeniu świątyni zemsta Boga się nie dokona, świat, a co gorsza mieszkańcy tego miasta zorientują się, że to ściema. O nie, możecie być pewni, że to jeszcze nie koniec. Który był taki mądry i rozwalił świątynię? W jej podziemiach znaleźliśmy święte znaki, których nie było w żadnych planach budowy, a niektórzy mieszkańcy zarzekają się, że nad jej gruzami widzieli dusze. Poznajcie Rosie Spillman i Jenny Rockwell. Czekaj, widzisz tamtą dziewczynę, co wchodzi do budynku? Tak, wygląda trochę jak Jennifer. Jennifer zostawiła list pożegnalny, a wiecie, że wszystkie trzy po równych dwudziestu czterech godzinach zaginęły i nikt nie wie, gdzie są. Powiedziała pani Jennifer Sta, znają pan, byłem jej dziadkiem, byłem, ona zaginęła w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Willis, o co ci chodzi? W dawnych czasach wierzono w istnienie magicznego artefaktu. Jack chce, żebyś wiedział, że to wszystko twoja wina. Niech stracę, opowiem wam o czarnej damie.